Są takie te małe ludki, to są Yordle.
A, aha.
Jest taka gierka, Bandle Tales, spoko nawet. Grałeś kiedyś taką grę Punch Club?
Nie, ale znam film Fight Club.
Okej. Albo na przykład Dark, nie, nie, Graveyard Keeper?
No grałem w jakąś taki horror.
A nie, to nie, to są takie gierki, takie pikselowe, no ogólnie spoko na Steamie.
A to nie grałem. Nie grałem.
No, to jest właśnie
Ej, a w jakie wy gry kurwa gracie oprócz Lola? Gracie coś innego?
CS-ik. Teraz Path of Exile na przykład.
O, Path of Exile? Fajny mamon czy nie?
Powiem szczerze, że ta dwójka co wyszła, kozacka jest. W chuj trudna, że aż chce się grać. Nie przechodzisz tak, że o kurwa, ale łatwe, tylko o, tu muszę pomyśleć, tu muszę pomyśleć, wiesz. Dobra jest ta giereczka, graficznie bardzo ładna.
Okej, no ja lubię co? Ja lubię gry strategiczne. Brotato lubię, ostatnio zacząłem sobie grać.
<laughs> A Brotato?
<laughs>
To kiedyś Mandzio miał z tego serię z Rojem. Chyba.
No, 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 w karcianki.
Albo coś pierdolę z tym Rojem. <laughs>
Fortnite'a, nie. Wydaje mi się, że chyba nie.
O kurwa, ale nas tu biją. Zinhał, kto to?
Fineska.
To jakiś człowiek jest, no.
A,
No.
Widziałem.
kurwa! Dobra, ale zabiłem jednego chyba.
No dobrze jest.
No i git. No i tak mniej więcej ta rozgrywka tak wygląda.
Lol, lol.
Co prawda na przykład w rozgrywce na bot nie doświadczysz prawdziwego teamfightu. Wiesz, gdzie piątka się bije.
Dobra, ale to co, potem idziemy, nie?
Po tym idzie normalka jednego, no.
Dobra, dobra, zajebiście.
I najprawdopodobniej ci odechce już.
Aż tak?
No, 100%.
Okej.
Gdzie? Na tych?
Na ludzi na pewno, na ludzi nie ma
Nie!
No.
szans, że nie ci chciał grać następną gierkę.
No, to jest fakt, może to być demotywujące.
No. Od razu się odbijesz.
Okej.
A, no i ważne jest to, że w sumie to dość oczywiste, a zapomniałem o tym wspomnieć, tak że każdy przedmiot daje ci co innego. To nie jest tak, że to są, wiesz,
No rozumiem, rozumiem. Ale jakby szczerze, czyta to ktoś, co one dają, czy nie?
na przykład, no, oczywiście.
Okej. Okej, teraz...
Tak jakby ja już pamiętam na pamięć, nie? Tak jakby no masz Rabadona, no to ci daje 130 ta czapka, tak?
A, okej. A czemu chcę kupić tą pałkę pustki i różdżkę zniszczenia i jest 850, pokazuje za mało złota, a mam 1500.
Pierwsza. Możemy lecieć. Kosy pustki, bo... Okej. No. Bo masz tak jakby zajęte 6 slotów w ekwipunku. Masz tylko 6 slotów i tak jakby nie masz więcej. Tylko i wyłącznie 6 slotów w ekwipunku jest. Więc jakby
A gdzie jest mój ekwipunek? To?
widzisz go nad złotem, obok... O tak, to jest to, to jest to, to jest to.
A, plecak.
No, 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 też, no. Plecak.
I co mam zrobić teraz, żeby...
Tam.
Bo piszą mi, żebym sprzedał ringa.
No tak, bo tak jakby to jest taki etap w grze, w którym tak musisz decydować o tym, co jest ważniejsze od czego, nie? No tak jakby pierścień do rana kupiliś na początku, on kosztował 400 sztuk złota, no to jakby matematycznie tak jakby koszt różdżka zniszczenia, która kosztuje 850, jest lepsza od niego, nie?
No. No to kupię.
No to sprzedajesz.
Dobra. Okej.
No i masz różdżkę zniszczenia, nie?
Dobra. Inhibitor się odrodził, co to?
A, o, to, o tak, to są baraki, tak na nie mamon.
To są te nasze baraki takie, no. No bo to się tak nazywało w LoLu i w Docie, no nie?
No i w Honie, no wiem.
I w Honie, no.
A grałeś kiedyś w Kona, Michał?
Przepraszam, nie w LoLu.
Nie, ale to jest Hero of the Storm? <laughs> Czy coś takiego?
To Hodgsa, ale tam też się to tak
Hero, nie.
A, okej, dobra.
nazywało chyba nawet, no. Nie, tamto to było Heroes of Newerth. Coś jak Dota, tylko że tak jakby oni się pokłócili przy Docie, przy robieniu i jedni zrobili jedną gierkę, drudzy drugą.
A. Okej.
Praktycznie jeden do jednego wszystko zerżnęli do siebie.
Aha, dobra. Ej, idę na mida, bo tam są mopki.
No.
Irelia! Kurwa!
Oj, Irelia kurwa, to fakt.
Wygrywasz z nią.
Dawaj, lejesz ją kurwę, dawaj, napierdalaj ją.
Co mam zrobić?
Zabijasz ją.
Kurwa!
Pięknie, kurwa.
O!
Najebałeś, kurwie. No i o to chodzi.
Ja pierdolę! Zaraz zdechnę, kurwa.
No to B klikasz, nie?
No tak, idziesz w bezpieczne miejsce gdzieś się schować, tak żeby cię nikt nie widział za turetę najlepiej i się teleportujesz do baski.
Dobra, A to nie lepiej, żebym się cofnął, jak jestem już tak blisko?
Dłużej jest, jak idziesz, to dłużej jest.
A, aha, dobra, dobra.
Powiedzmy, jest taka zasada jakby, że jeżeli wchodzisz w to, no to już lepiej przed tym się teleportować, ale jak jesteś to, to jest szybciej dojść.
Aha, dobra. Dobra, dobra.
Tam co do milimetra ci nie powiem, bo dokładnie nie wiem, ale taka jest powiedzmy jakaś tam zasada, że tak jakby w tym kółku jak jesteś, to jeszcze tu się zdążysz tepnąć,
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów.
Aha.
ale jak jesteś bliżej, to już szybciej będziesz miał dojść na przykład, no nie?
Omegalu.
Piszą, że mi życie uratowałeś, Mamon. To prawda?
No.
No kurwa, no trzeba sobie pomagać, no pewnie.
Ja nie widziałem.
A widzisz, bo ja mam takiego ludzika, który może to, tak jak stoję tu na przykład, to ten mój czar dotąd sięga.
No. Aha. O kurwa, tak daleko?
No, mogę go odpalić. Tak, tak, bo to jest taka obszaróweczka dobra właśnie.
Okej, okej, dobra.
Okej, to też ważne, bo o tym nie rozmawialiśmy, jakby w LoL masz różne statystyki. Ty te statystyki masz schowane, jak sobie klikniesz na, masz portret bohatera, to tam jest taki
No. Gdzie mam kliknąć?
hełmik jakby. Jak masz portret bohatera na dole, to jest taki hełmik zielony.
A widzę informację o bohaterze, no.
No to możesz to kliknąć.
Widzę. Obrażenie od ataku, moc umiejętności.
Okej, i tak, masz obrażenia. Dokładnie, masz obrażenia od ataku, moc umiejętności, pancerz, odporność na magię, prędkość ataku, czas odnowienia, critical strike, no i movement speed. No i tak jakby, tu nie ma wielkiej filozofii, nie? To jakby, a obrażenia od ataku są obrażenia od ataku.
Okej.
Ale ciebie tak to nie interesuje, bo cię interesują, tak jakby moc umiejętności cię interesuje, bo tak jakby twoje wszystkie skille mają...
538 punktów.
Czego?
Punkt mocy umiejętności.
No, 538, tak, ale chodzi o to jakby, że twoje tak jakby musisz wiedzieć, która postać jest magiczna, a która postać jest fizyczna, nie?
Aha.
Są tak jakby w dużym uproszczeniu. No i twoja postać jest magiczna, tak jakby o tym wiemy.
Okej.
No i dlatego kupujesz jakby moc umiejętności.
Aha.
Dlaczego tak jest? Bo jak przejdziesz sobie na twoje skille, to one wszystkie na przykład mają napisane obrażenia na niebiesko. Czyli one tak skalują się z mocą umiejętności. Im więcej masz mocy umiejętności, tym więcej twoje obrażenia, się obrażenia robią twoje skille. Na przykład w moim przypadku moje umiejętności biją od ataków fizycznych, nie?
Okej. Aha. No to jak w MMO czasami tak jest, że są postacie...
To można puszować. Jakby MO, dokładnie, jakby MO, no.
Oj.
Wygrywamy.
Aj. Ja mam wrażenie, że jak naciskam to Q, to on nic nie robi, kurwa.
To nic nie robi.
Oślepiająca strzałka.
Timo!
Aha.
No możesz to przeczytać, no. Możesz to przeczytać, to ci pomoże trochę.
Szybkie ruchy. Teemo zyskuje 25% prędkości ruchu.
Seryjny zabójca.
Aha, to W nie atakuje.
Nie, dajesz.
Nie, to W naciskasz i cię przyspieszą.
A ja pierdolę, ja wbiegam w gościa i W klikam. Okej, dobra.
Okej.
To movement speed tylko tak jakby dają, nie?
Okej, dobra, dobra.
No i tak jakby wiadomo, że cały czas. Najlepiej cały czas jakaś prawna gościa, jak go bijesz, bo prawy tak jakby autoatakujesz, nie?
Dobrze.
Możesz zwrócić uwagę, że na naszej mapie pojawiła się taka wielka niebieska kropka, która podróżuje w stronę przeciwnej bazy. Nie wiem, czy ją widzisz na midzie. Nie, teraz zniknęła akurat, kurczę. A zaraz wyjdzie z bazy, zaraz wyjdzie. O, idzie kolejna.
No, taki kryształ. A nie, to mamon.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie, taka duża niebieska kropka.
Nie no, Multi, myślałem, że
To mój ludzi.
Kurwa, a widzę, widzę.
jesteś człowiekiem z klasą i nie grasz w
A, to jest jakiś taki...
To jest super potwór,
takie gry.
Okej.
który tak jakby jest naprawdę bardzo silny i on wychodzi z bazy w momencie, w którym zniszczysz przeciwny inhibitor. Tak jakby tak się wynagradza gra.
Okej.
Za zniszczenie przeciwnego inhibitora dostajesz tak jakby.
A. Dobra. Co mam kupić? Płomień cienia czy Morelocenomicon?
<laughs> Masz być pojęcienia.
A po angielsku jak to będzie? <laughs> Co to jest płomień ciała? A Shadow Flame.
Shadow Flame?
Morelonomicon. Morelomon...
Okej, Shadow Flame.
Morenomicon.
To co mam kupić?
No.
Płomień cienia.
Dobrze. Ej, bo... Ej, kurwa, wchodzą do nas. Myślałem, że my to wygrywamy.
Tak, jest tak 50-50.
A tak trochę, kurczę, nas tutaj...
Zniszczono twój inhibitor.
Zapaszowują nas.
Zniszczyli nam inhibitor, czyli teraz oni będą mieli tą wielką kulę.
Tak jest, dokładnie. Ogólnie to mecz trwa 40, 43 minuty, raczej średni trwa tak myślę 25-30, nie?
Spokojnie, pomścimy zaraz.
Ale tu mamy jednym AF, tak, tu mamy AFK, czy uczysz?
Rozgrywka.
Ogólnie chillujemy torbę, nie gramy, żeby skończyć tę grę.
Aha, ktoś awczy? Zreportujmy go.
No, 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 no.
Czyli W, a W to biegam, a ja jak debil myślałem, że to jest jakiś opening skill, kurwa.
To jest dobre do spierdalania, jak cię ktoś goni jakiś dobry, mocny, jak masz mało życia.
Okej, czyli to jest coś takiego, a jak na przykład zrobię W i D, to mam jakby podwójnie szybkość?
Tak.
Okej. Ej, bo ja tych grzybów nie rzucam.
A to jest dobre, bo to rozkładasz i oni wchodzą randomowo i im zbija to życie, no nie?
Czemu się śmiejesz ze mnie?
Nie z ciebie.
Okej.
Ze mnie, o ty kondomie.
Nie, nie z ciebie.
Nie no wiem, spokojnie, poddymiam.
Z shota widziałem śmiesznego.
Jakiego?
A to nie, nie, to whatever.
Okej.
Ty, bo ja jestem na bocie sam w ogóle, to chyba nie powinienem tu być.
No i no to puszuj. Puszuj.
Dominacja.
Gracz Belzebub dominuje. Kto to?
Mamon.
A.
A,
No, oram
Zapomniałem.
bo
boty.
O Jezus Maria!
im ktoś...
Tak, bo jest tu coś takiego jak strike, jak zabijasz kilka razy pod rząd, no to tak jakby tak ten anonser, ta laseczka taka co gada, tam mówi, że o, jest dobry ten i ten, zabił i tyle i tyle osób, no nie?
Przeciwnik pokonany.
Okej.
Takie po prostu sprawozdanie z gierki, o.
Trochę tak, ale też ma dość duży wpływ na rozgrywkę, bo jeżeli ktoś, załóżmy, nie wiem, zabija 10 z rzędu, nie umierając przy tym, to za niego tam jest wystawiana nagroda, nagroda za jego głowę, nie?
Nagroda, bounty.
I w zależności od tego, jak bardzo silny jest, tak duża jest ta nagroda. Na przykład jak klikniesz sobie taba, tabulator,
No właśnie jestem na nim.
no, to masz na przykład Varus Bot. On jest pierwszy w twojej tabeli, powinien być przynajmniej.
Przeciwnik.
On ma jakby na statystykach napisane 150 golda, 250 aktualnie.
Aha.
Koniec serii.
I jakby tak, każdy kill jest warty 300 golda, plus dodatkowe to, co jest napisane na tabulatorze.
A, że go zabijesz, tak? Aha. A, okej. Czyli to jest taka jakby wyznaczenie za głowę.
Tak jest.
Dobrze. No dobra. Nie walcz sam. No dobra, kurwa. Zaraz.
Nie, właśnie pochodź, poznaj tą mapę, wiesz, popodróżuj.
Jestem kurwa podróżnikiem. A ja mam stary 12 kili.
No ładnie, ładnie, dobrze ci się.
Nieźle. Dobra.
Sojusznik pokonany.
Alternator mam kupić. A nie mogę.
Jak sobie alternator możesz, no.
To później po tym przyjdę. Mam już? Nie mam chyba. Dobra, idę na miniony. Irelia idzie do mnie chyba. Oj, czemu tam idę?
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Dobra, zmiażdżmy ich!
Inhibitor przeciwników odrodził się.
Faktycznie dostałem bana, no. <laughs>
To ma nawet to.
A, taki jeden.
Ja pierdolę.
Szybko poszło.
Przeciwnik pokonany.
A, słusznie, ten widz słusznie zauważył, to jakby i wprowadziłem cię w błąd, bo tak jakby masz skille dla Q, W, E i R, ale jest jeszcze jeden skill, tak zwany pasyw.
Okej.
Jego masz obok paska doświadczenia. Masz ikonkę bohatera, to masz taki fioletowy pasek doświadczenia, który ci jest zapełniony najprawdopodobniej, tak?
O, ja pierdolę.
I tam jest taki mały skill obok Q.
Pomocy!
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Pomocy! Dobra, żyję.
No, to wracając. Tak oprócz Q, W i R masz jakby piąty skill, który jest jakby pasywny, czyli nawet jak się mówi pasyw, i on jest obok Q.
Uff. No. No.
Jak sobie najedziesz obok Q, masz taki jakby kamuflaż, zakamufloważ.
Przeciwnik pokonany.
No, no to jest
Zakamuflowane.
Partyzantka?
Inhibitor odrodził się.
partyzantka, dokładnie, tak.
Okej.
No, opis jest dość długi, ale jest dość treściwy.
Okej. A, jeszcze nie mam złota, dobra. Nie, mam złoto. A, bo muszę sprzedać coś, tak?
W sensie, no teraz jakby, no, nie możesz nic sprzedać, to jakby jedyny item, który możesz sprzedać, to jest komponent do ostatniego itemu, który chcesz sfinalizować.
No.
Bo tam masz już full build tak zwany. To jest taki moment w grze, który to jakby, no już więcej kupić nie możesz.
Aha. Aha.
Po prostu, akceptujesz ten fakt?
Czyli to jakby już wyjebane, czy co?
Tak.
Okej, dobra.
Twoja drużyna zniszczyła
Nie kończymy chyba jeszcze, no nie?
No ale teraz się postać. Nie, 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 nie.
No, no, no.
unicestwienie.
Jeszcze smoka muszę mu pokazać, Nashora bym chciał zrobić.
Okej.
Kurwa, jakie ty linki w ścianę dajesz.
Jeszcze piszą, że mogę już. Trolują cię, piszą mi.
No, nie, możesz kupić, no.
O, mogę! Dobra, mam. A czemu nie mogłem wcześniej?
No i teraz idź bota, bo nie było cię stać.
Jak to?
No miałeś 2100, 2058.
A, dobra, i mogłem tylko kupić już jakby ten ostateczny i dlatego ten. Dobra, czaję.
Nie wiesz, w sensie miałeś tak, miałeś kupiony jeden komponent, cały item kosztował 2100, a ty miałeś 2058.
No. Okej, dobra, dobra, rozumiem.
Koniec serii.
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Idę.
Te boty dużo inaczej grają niż grały, no nie?
Lepiej grają, lepiej grają.
Widać to komba robią, jeden przyciąga, drugi coś tam tak strasznie.
Ale co, boty? Boty?
No, no, były dużo gorsze były.
No.
Oj,
Ej, śmieją się, że 50 minut na boty.
No to długo, to jest bardzo długa gra jak coś.
no mogliśmy to skończyć dużo, ale chodzi o to, żeby pograć, poznać to, no nie?
Mam go bić?
To jest smok, to jest smok. Możemy zrobić smoka. Ogólnie smoki, jak klikniesz sobie taba, to też są.
No.
Pierwsze dwa smoki, tak, jest zresztą jeden oceaniczny, jeden hextechowy i teraz jakby, bo okej, bo,
A, na górze! Zapewnia 5 jednostek przyspieszenia. Tego też trzeba bić? Czy nie? To jest jakiś...
no, to daje wizję, tak, tak roztegowuje się i tu daje taką kałużę, bo jak po tej kałuży przebiegniesz, to dostajesz movement speeda.
Okej. Ej, ludzie mówią tak, boty zrobiły smoki, a co one co nie robią?
I ona jakby tam jakiś czas trwa.
Nie robią smoku?
No, nie robiły, teraz robią.
A.
Z takich rzeczy
Czyli to w sumie tak jakbym grał na prawdziwego gracza.
lepszy, no na pewno grałem o wiele lepiej.
Nieźle.
Jest tak, że jakby na początku gry się respi jakiś smok, jego się robi, potem się respi kolejny i w zależności od trzeciego smoka mapa się zmienia. Teraz na przykład mamy mapę duszną, w sensie taką duszną, nie, powietrzną, to za dużo się nie zmienia, szczerze, mniej, ale tak jakby ważne, że jest coś jakby, że trzeci smok się pojawia, zmienia się mapa i tak jakby do końca już gry się trafia tak jakby te...
O! <laughs> Ale duszno. <laughs> Aha, i normalnie, ale wygląd się zmienia, czy co?
Wygląd nie, bardziej tak jakby jakieś takie szczegóły.
Aha. Aha. Ej, kurwa, teraz bijemy mocno!
No, bo już 50 minuta, to już praktycznie wszystko one-shotujesz.
Oj, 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 dobra, no.
No chodzą?
Zjebałem, bo mogłem, kurwa, rzucić grzyby, nie?
Kurwa.
Tam.
No może, czy dużo zmieniło, wątpię.
Ja zapominam o tych grzybach, kurwa. Wcześniej mi się przypomniało i zabiłem właśnie przez to jednego. Ej, piszą, że Rybson troluje.
Troszkę.
Czemu strollowałeś mnie?
No żebyś poczuł, jak to jest.
A co zrobiłeś? Ja nawet nie wiem, co zrobiłeś.
No wiem, wiem, no właśnie widzisz, dlatego.
Ale mam cię zwyzywać teraz?
Nie.
Okej. Myślałem, że się wyzywa w tej grze.
Teraz już nie można, bo wprowadzili takie coś od 1 grudnia, że jak ty prowadzisz streama i podczas gry wyzywasz swoich tych jakichś teammateów albo przeciwników, to możesz dostać jakiegoś bana nawet na hardware ID, ty.
Naprawdę?
No, nie wiadomo, w jakim stopniu to będą egzekwować, ale na pewno nie chcą, żeby gra była toksyczna i to jest widać.
Ale to czekaj, ale to na przykład ja nie mogę powiedzieć Rybson kurwo? I czy mogę?
O, rzecz, nie egzekwują tego, jeszcze nie słyszałem, że ktoś dostał bana za to.
Nie, ale wiesz, jak intensywnie komuś ktoś będzie na przykład, nie wiem, dajmy na przykład, no ktoś śmierci życiu wyzywał, czy jakiś tam, wiesz, ten, no to już to wyegzekwują wtedy, no bo to już będzie takie,
A, okej.
Okej, no, w sensie, to chodzi o to bardziej coś takiego, że na przykład załóżmy, że grasz na streamie i na przykład napisz na przykład, nie wiem,
No.
że ruchasz komuś matkę albo coś, no nie?
zrób, albo nie, bardziej, że zrób sobie coś w GTA.
Ej, ja widziałem kiedyś takiego shota, to podchodzi, widziałem kiedyś takiego shota, ale nie pamiętam, chyba Random Bruce pisał, że zarabia dużo pieniędzy i że
No jest coś takiego, było coś takiego.
I Audi, coś tam było chyba jeszcze.
to było z Lola, czy nie?
Nie, to bardziej chodzi o, że w momencie, w którym na przykład byś obficie życzył komuś śmierci w grze
A. Okej.
na streamie, to bardziej o to chodzi, po prostu mogli cię zbanować po prostu za to, nie?
Aha, rozumiem, rozumiem.
Chociaż i tak prędzej z Twitcha by spłynął ktoś, no nie?
A on tam pisał, że good luck in KFC, coś takiego.
No, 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 no.
To to?
No to jest spoko, to można, to można.
Takie to są delikatne, chodzi o takie intensywne, wiesz, jebanie kogoś po prostu.
A, okej. Okej.
Jak będziesz gościa wyzwał 30 minut, no to mu się przykro zrobi, zrezygnuje z gry, tak?
Rozumiem.
Jak jest nowym graczem.
A, rozumiem. I oni nie chcą, żeby ludzie zrezygnowali.
Mamonowi wózek się zepsuł.
Tak.
No nie są tak, żeby negatywną atmosferę wprowadzić, bo jednak lepiej się, wiesz, gra jak jest, nawet jak źle z gra idzie, no to pozytywne emocje jak są w grze, prawda?
Ja pamiętam, że właśnie jak w tym 2K12 jak grałem raz, ten jeden dzień, to właśnie wyzywali mnie, że grać nie umiem i mi się odechciało i od tamtego <laughs> czasu ani razu nie grałem.
Żeby się człowiek nie zraził. No to jest mniej więcej właśnie takie coś.
I to już opowiadałem milion razy tą historię.
Odstawaj.
O, wskrzeszyłem się!
Tak, bo na tego ludzika właśnie to pasywnie wskrzesza.
No no i jesteśmy przy Nexusie teraz. Tak jakby no, Nexus można atakować w momencie, w którym tak jakby upadną te dwa towery przy Nexusie.
Dobra.
Te dwa towery można atakować w momencie, w którym upadł.
Okej. To jest ten największy na samym końcu. Dobra, dobra.
Tak. Te dwa towery tutaj, które są zniszczone już, można atakować w momencie, w którym jeden inhibitor jest zniszczony. Inhibitor się odradzają co 5 minut.
Aha.
A żeby zniszczyć inhibitor, musisz zniszczyć tower i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
O! Wygraliśmy! Yeah! To co? Teraz gierecka ten?
Na ludzi.
Na ludzi?
Na ludzi odbijasz się, już nigdy nie wracasz. Zapraszam.
No dobra. Uhonorować mam cię graczy?
<laughs>
Oj, coś kliknąłem.
Nie, ja to nie robię.
Awansuję!
W levelu.
No, level up jest.
Dobra robota, przyjacielu! Ej, miła gra.
Dokładnie.
No, zajebista.
Awansujesz, ale na co? Bariera. A nie, bo to jest...
Wyższy poziom.
A, okej. Granie co dzień. Ukończone misje dwie. O. Co mam zrobić?
No to takie misje, żeby wybrać ludzika, którym chciałbyś zagrać, w sensie kliknąć play again.
Nie mogę. Bo mam kurwa jakieś mega dużo powiadomień.
A